Lądek w tej chwili wygląda jak pobojowisko. To jest coś zatrważającego. Musimy w tej chwili zorganizować wszystko od podstaw, tworząc sobie takie pozory, że my aktualnie normalnie żyjemy. My musimy takie pozory tworzyć, ponieważ żeby sprawnie i dobrze pracować, musimy mieć jakieś punkty zaczepienia z rzeczywistością, a ta rzeczywistość wygląda dramatycznie. My musimy stworzyć sobie pewną formę ułudy, że jest dobrze, że my razem możemy wszystko, że możemy to zrobić w krótkim czasie, żeby zadziałać skutecznie. To nas będzie motywować, bo gdybyśmy tylko patrzyli na skalę zniszczeń, to musielibyśmy usiąść tutaj i płakać, a nie możemy tego robić, bo tutaj teraz nie ma miejsca na emocje, tylko na bardzo ciężką, mrówczą pracę zarówno nas, jak i wszystkich służb. Jest to trauma życiowa. Myślę, że w tej chwili ten poziom adrenaliny, który nam towarzyszy, powoduje, że my też nie jesteśmy w stanie jeszcze aż tak bardzo racjonalnie oceniać tego wszystkiego. Myślę, że na refleksję przyjdzie moment za chwilę, natomiast ja muszę przyznać, że jeśli chodzi o pomoc psychologiczną, psychiatryczną, ona przyszła bardzo szybko. Jeden z lekarzy lądeckich skontaktował się ze mną na mój prywatny numer telefonu, powiedział, że organizuje taką pomoc szybko, wskazał miejsce, my umieściliśmy informację, gdzie z niej można skorzystać. Natomiast część nie jest aż tak odporna, część boryka się z ogromnymi napięciami psychicznymi, które mogą być napięciami na lata i które mogą wpływać na kondycję psychiczną tych osób. Wszyscy tutaj mamy ogromne pokłady empatii. To jest zwykła ludzka reakcja, natomiast trzeba to jeszcze skatalizować tym, że my wszyscy znamy się bardzo blisko. My się tutaj razem wychowywaliśmy, znamy się od pokoleń, znamy pokolenie osób starszych, młodszych, jesteśmy tutaj na dobrą sprawę jedną wielką rodziną, więc te pokłady empatii są ogromne. To, czy dotknął kogoś dramat bezpośrednio w sensie zniszczenia mienia, czy dotknął tylko w takim zakresie, że musi uczestniczyć w tym dramacie, nawet to obserwując, to ciężko zmierzyć. Każdy indywidualnie podchodzi do tego, co widzi, każdy indywidualnie podchodzi do swojego osobistego dramatu. Chodzi tutaj o kwestię i zdrowia, i życia, i zniszczonego mienia. Ja myślę, że teraz pewien poziom emocji zaczyna delikatnie opadać i ludzie, którzy przeżyli, oczywiście ciesząc się, że są cali, zdrowi, zaczynają widzieć ogrom tragedii, który dotknął ich indywidualnie. Ja byłem dzisiaj pierwszy raz właściwie u swoich rodziców w domu. Mogłem się wyrwać stąd zaledwie na kilkanaście minut, natomiast dla mnie to jest całkowity dramat. Ja czuję bezradność. Dom rodziców jest zniszczony, wszystko na parterze jest zalane, 3 auta, to jest po prostu jeden wielki szlam.
To nie jest dom, który ja jeszcze pamiętam tydzień temu. Mnie praktycznie przez wiele dni nie było w bliskim kontakcie z rodziną, bo jestem tutaj, działaliśmy w sztabie, natomiast musiałem już do rodziny się udać, żeby zobaczyć, jaki jest rozmiar tragedii. To jest coś dramatycznego. Rodzice starają się pracować, to są 70-latkowie, próbują organizować sobie życie na nowo, natomiast nie sposób nie zauważyć tego dramatu. To są jednostkowe dramaty w sensie dotykającym każde z rodzin i dramat zbiorowy, bo my nie mamy ani infrastruktury, ani obiektów użyteczności publicznej. Seniorzy są w bardzo trudnym położeniu z tego względu, że nie są tak zaradni jak osoby młodsze. Nawet zwykłe prace fizyczne, które 20-30-latek jest w stanie dosyć szybko wykonać, dla 75 czy 80-latka często są poza zasięgiem. To są różnego rodzaju dysfunkcje, które na co dzień utrudniają życie, natomiast przy takiej tragedii po prostu paraliżują wszelkie działania. Tę ulicę, którą widzę tutaj, to jest ulica z mojego dzieciństwa. Ona też całkowicie została zalana. Ta ulica pamięta powódź w 97 roku. Teraz kolejny raz została doświadczona. Tam w wielu przypadkach mieszkają te same osoby. To są osoby, które ja znam i które kolejny raz dotyka tragedia. Czujemy się naprawdę bezradni, natomiast biorąc pod uwagę, że już od wczoraj mamy w końcu profesjonalistów, którzy wspomagają nas. Dla nas pan generał Kamieniecki to jest zbawienie, to jest człowiek, który potrafi zorganizować pracę od A do Z, który potrafi się komunikować z służbami, który biorąc pod uwagę, że ta skala zniszczeń jest tak duża, potrafi zachować chłodny umysł, wyłączyć emocje i po prostu koordynować działaniami. Cieszymy się, że od wczoraj, od wieczora jest tutaj z nami, a dzisiaj już od rana wspólnie ze swoim sztabem współpracowników z różnych służb rozpoczął bardzo silne działania, które widać już w przestrzeni publicznej. Mieszkańcy je czują, doceniają. Cieszymy się, że z perspektywy rządu zauważono, że my takiej pomocy potrzebujemy. W przypadku sytuacji, który wygląda bardziej jak kataklizm wojenny niż jak powódź, konieczny jest profesjonalny sztab wojskowy. Ja nie jestem wojskowym, wojskowymi nie są moi współpracownicy, my jesteśmy urzędnikami.
Ale kurde.
Wszystkiego dobrego, panie Wojtku.
A o co się państwo pytali? W ogóle?
O ciała.
Znaleziono dwa ciała.
O ciała.
Dwa ciała znaleziono tam.
To nie, to
To niestety nie wiemy na ten temat.
Tak, zarządzanie kryzysowe to zaledwie promil kompetencji burmistrza. Jestem burmistrzem Lądka-Zdroju wybranym w demokratycznych wyborach z dużym mandatem zaufania w tych wyborach, w związku z czym ze spokojem podszedłem do tej decyzji. Traktuję ją właśnie bardziej jako wsparcie i nawet w jednym z wywiadów określiłem, że to jest błogosławieństwo dla miasta, ponieważ osoby profesjonalnie wykształcone, przygotowane do odnalezienia się w sytuacji kryzysowej, to jest coś, co jest fantastyczną rzeczą w tych dramatycznych okolicznościach. Ci ludzie wiedzą, co mają robić, jak mają postępować w kryzysie, są do tego przygotowani, korzystają też z naszej wiedzy, bo nie ma co ukrywać, my teren znamy bardzo dobrze, służymy tą pomocą. Ja już powiedziałem, że rozmawialiśmy tutaj ze współpracownikami, że to na kilku poziomach trzeba rozpatrywać. Bunt ludzi jest naturalny. Domy, w których mieszkają od pokoleń, to ich domy rodzinne i to jest naturalna reakcja, że oni chcą tych domów chronić. To nic nadzwyczajnego. Tu kwestia wpływu całego aparatu czy instrumentu państwa poprzez możliwości korzystania przez ministerstwa, rząd, w tym przypadku również Wody Polskie, żeby albo edukacją, albo jakimiś formami delikatnej perswazji przekonać, że dane decyzje są dobre. Czy zaniechanie tych decyzji było dla naszych gmin dobre? Widać, że skutki są opłakane, ale ja nie jestem hydrologiem. Nie wiem, czy akurat takie rozwiązania, które wtedy były tylko zasygnalizowane, rozwiązałyby ten problem. Zakładam, że w sporej mierze tak. Natomiast tu jest ogromna rola edukowania, zwracania uwagi na to, że klimat się jednak dosyć mocno zmienia, a my jesteśmy specyficznie położeni, jeśli chodzi o topografię tego terenu w dolinie. I to już jest rola, którą powinno wziąć na siebie państwo. Ma o wiele większy aparat, którego może użyć, żeby mieszkańców do tego przekonywać. To nie jest do końca pytanie do samorządowców. My oczywiście możemy wpływać na to w sensie takiej próby wpłynięcia również na mieszkańców. Natomiast to są bardzo trudne sytuacje. One właśnie wiążą się z emocjami, z emocjonalnym stosunkiem do obiektu rodzinnego, w którym się jest od lat.
Towarzyszy nam ogromna niepewność. Próbujemy sobie odpowiedzieć na pytania, które tutaj pan ekspert nie znał odpowiedzi na te pytania tak naprawdę.
Czy państwo zdoła się zmobilizować, żeby zabezpieczyć i odbudować ten region, a nawet jeżeli tak, to są to projekty, które będą trwać wiele, wiele lat. Tymczasem my musimy odbudować się szybko, żeby móc znowu wrócić do pracy, móc zacząć działać. Jednostkowo pensjonat odbudowuje się znacznie szybciej niż zabezpieczenia przeciwpowodziowe, niż tamy. I teraz po tym, co przeżyliśmy, po tym jak sąsiednia miejscowość przepłynęła przez moje podwórko, zabrała owoce pracy dwóch rodzin przez 15 lat tak naprawdę, to naszym jedynym majątkiem w tym momencie jest polisa ubezpieczeniowa, ta kartka, na której spisana jest polisa. No tak, no ale no trudno ciągle żyć z zasiłku albo z pomocy, no każdy chce wrócić do pracy i zarabiać. Natomiast w momencie, kiedy my odbudujemy się na własną rękę, co jest możliwe w perspektywie roku, może 2 lat, w regionie, który kompletnie nie jest zabezpieczony przed powodzią, to tak naprawdę gramy w ruletkę majątkiem ostatnim, który nam został tak naprawdę, który jakby zwróci nam ta polisa. Nie wiemy, czy ktoś nas ubezpieczy, nie wiemy na jakich warunkach. A następna powódź może przyjść z wiosennymi roztopami tak naprawdę, więc my musimy naprawdę podejmować bardzo trudne decyzje w warunkach kompletnego braku danych. Na zimę planujemy zabezpieczyć budynek tylko i wyłącznie i osuszać go, natomiast na wiosnę będziemy musieli podjąć decyzję, jeżeli uda nam się, bo to jest też taki problem, na który bardzo chciałabym zwrócić uwagę, na zbójeckie działania firm ubezpieczeniowych, wyceny, które już powoli spływają po wizytach tak zwanych likwidatorów. To są kwoty, które nie stanowią 10% tak naprawdę wartości zniszczeń. Mojej mamy dom, który był zalany do pierwszego piętra na hektarowej posesji z ogrodzeniami, parkingami itd., itd. Pan likwidator wycenił tą szkodę na 80 tysięcy. I teraz okej, no my podniesiemy rękawice, ja podniosę rękawice i będę walczyć tak naprawdę.
Czujecie się...
Pan co, ja jestem przedsiębiorcą od 20 lat i ja po prostu wyjdę do ringu i ja będę walczyć i ja wiem, że ja sobie w jakiś sposób poradzę. Natomiast patrząc na skalę tej beznadziei i skalę problemu i właśnie mówię, to co dzieje się chociażby z ubezpieczeniami, to wielu ludzi, którzy nie są nauczeni, że można podważyć to, co jest na piśmie firmowym firmy ubezpieczeniowej.
Zrób.
Więc tutaj ten problem narasta, więc apeluję tutaj w imieniu mieszkańców o jak największą pomoc psychologiczną dla naszego terenu. Drugi taki ważna kwestia to są turyści. My, cały region, cała Kotlina Kłodzka w dużej mierze żyje z turystyki. Tymczasem w 17 km stąd, w Złotym Stoku, średnio 1000 osób dziennie przybywało, aby zwiedzać kopalnię złota. Dzisiaj, rozmawiałem przed chwileczką z właścicielką, było tych osób tylko 30, więc apelujemy do turystów. Złoty Stok absolutnie nie ucierpiał podczas powodzi.
Nie odpuszczajcie nas, przyjeżdżajcie.
Zachęcamy do odwiedzenia. Tak podobnie Kudowa Zdrój, podobnie Duszniki Zdrój, podobnie Polanica. Wszędzie tam te miejscowości działają, ośrodki, hotele, także przyjeżdżajcie do nas, bo to nie jest tak, że tylko hotelarze tracą. Jeżeli nie przyjadą turyści, to piekarz upiecze, zrobi mniej bułek i tak dalej, i tak dalej, więc ten problem będzie narastał.
Patrząc, jakaś szansa dla tego miejsca, że ono będzie, zresztą premier Tusk o tym mówił, nic nie będzie gorzej niż było, wszystko będzie lepiej, że te miejsca odżyją.
Przykład Polanicy Zdrój i powodzi z 1997 roku pokazał, Że to miasto odbudowało się, że to miasto wygląda o wiele lepiej niż przed powodzią. Natomiast pamiętajmy, że to wszystko też zależy od włodarzy lokalnych, tak? I od nich, od tego, co tutaj lokalna społeczność i ludzie, którzy ich wybrali, tak, dokładnie.
Zrobią i czego wam życzyć, panie Marku, na tym etapie?
Żeby za kilka lat spoglądać na to jak na jakiś zły sen, który minął i no ja też żywię tą nadzieję, że za kilka lat ten region zyska, natomiast no, zadajemy sobie pytanie, jak przetrwać ten czas, bo tutaj jeszcze jeden paradoks omawialiśmy z panem i tutaj z kolegą, że te firmy, które nie ucierpiały materialnie, w sensie ich pensjonaty nie zostały uszkodzone, ich biznesy i tak dalej, nie dostaną żadnego wsparcia, nie dostaną żadnej pomocy, a jednak będą musieli działać w miejscowości turystycznej, <laughs> która jest kompletnie zdewastowana, więc to będą kolejne ludzkie dramaty i tak naprawdę odbudowywać, ale jeżeli to będzie trwało latami, no to dla kogo? Bo my wszyscy będziemy musieli też podjąć jakieś decyzje w perspektywie kilku miesięcy. Więc życzyć tego, żeby to się jakoś poukładało, żeby
Żeby turyści do nas wrócili. Potrzebujemy jak najwięcej osuszaczy, ponieważ wiele domów, wiele mieszkań jest zalanych i te urządzenia są bardzo, bardzo potrzebne, żeby tutaj mogły służyć i mogły osuszać to, co zostało zalane przez wodą. Tym bardziej, że temperatury spadają.
Jasne.
We wtorek będzie 2 stopnie w nocy, więc robi się naprawdę zimno.
Bardzo, bardzo dziękuję i pozdrawiamy was tutaj bardzo, bardzo serdecznie i prosimy o pomoc z Lądka.
Choć od przejścia fali powodziowej minęły już 2 tygodnie, Lądek-Zdrój nadal wygląda jak miejsce, w którym przeszedł niewyobrażalny kataklizm. Za mną zrujnowany dom oraz most, który nie ma w tym momencie barierek.